Ty mówisz o to, że jest bieda, przecież jest kurwa jest bieda, a ty jak wyglądasz? Nie biednie? Uwierz mi to, że to nie jest on, to mówił, że bieda. Trzeba myśleć głową, a nie dupą. A ty myślisz, że tak, bieda to jest, o tak, szmatą? Nie, to nie o to chodzi. Ty mówisz, że jest fundamentem. To są... Witam, witam widzowie i fani tego typu. Jak wiecie o tym, że ostatnio przyszła do nas paczka. Jaka? A to jest pytanie tego typu. Z firmy jakiej? Lanmodo. Z prawej kamerki. Jak widzicie, widzowie i fani. A no właśnie, to jest to właśnie. I teraz będę wam pokazywał po kolei. Otwieramy sobie. Na spokojnie sobie otwieramy. To jest firma Lanmodo. Bardzo ładna firma. Opłacana. Poczekajcie, poczekajcie, bo to się fajnie tego. O. Widzicie? Tu mam coś takiego. No, właśnie. Coś takiego, widzowie fani. A, jeszcze. A, no właśnie. Bo czekacie w sprawie kamery. Na pewno. Trochę o niej jest. Widzicie? Widzowie fani? Tego typu. Jeszcze coś mam. No, a jak to działa? Trzeba to wszystko pospinać kablami. Jak widzicie, tutaj jest coś takiego, że można sobie wpiąć w szybie, czyli w środku, w samochodzie, robić jakieś filmiki i inne rzeczy. To jest to. Tu mam okablowanie. O, jeszcze jest coś takiego, że można tą kamerę postawić w samochodzie. Jak widzicie tutaj. Jak widzicie, okablowanie. To wszystko. Zaraz będziemy to spinać. Jak widzicie, widzowie fani. To są takie jeszcze.
I wiadomo, bardzo fajny śrubokręcik tego typu, jak widzicie. Co ta kamera ma w sobie w ogóle? Widzowie fajnie. Poczekajcie, bo jaka tutaj mi stanie tego. Ma opcję Full HD. Od tego zacznę. Ekran 8-calówka, jak widzicie. Szerokość kąt 36 tego typu. Widoczność 360 metrów. Błąd. 300 metrów, nie 350. Sorry, sorry. I jest bardzo łatwa do instalacji. A jaka jest instalacja? Jak widzicie, bardzo dobra kamera tego typu, jak wiecie o tym. Mam nadzieję, że Wam się to podoba. A jeszcze do tego Lanmodo robi właśnie parasole na samochody tego typu. Ale musicie wejść na ich stronę, zobaczycie sami co jak. Instalacja. Zaraz Wam pokażę instalację tej kamerki. Jak widzicie, widzicie co i jak tego typu. Jeszcze mam tutaj. O, widzicie? To wszystko trzeba wszystko pospinać tego typu. Jak widzicie, ten kabel trzeba spiąć. No właśnie, trzeba spiąć. Widzowie fani tego typu. Bardzo fajne urządzonko. Każdemu to się przyda. O, jest. Spinamy sobie. Jak widzicie. Teraz odpalimy sobie. Jak wiecie o tym. Działa, działa. Jak widzicie. Pięknie działa.
To jest dobra firma, widzowie fani, musicie wejść na ich stronę, zobaczycie sobie sami. Łobaben. Coś. Aha, już wiem. Przerzucenie się. O, pięknie to wygląda. Można sobie ustawiać górę w dół, w zależności. Tak mówię, widzowie fani. Ja mogę wam pokazać. Poczekajcie, widzowie fani. Jak wiecie o tym, jak widzicie, działa. Tego typu. A ta kamera jest bezpieczna. A wiecie dlaczego? O właśnie, łobaben tego typu. Z tego powodu, że jak jedziecie w góry, czy w ciemności w ogóle, w góry, gdzieś jedziecie w trasę w ciemności, wszystko fajnie się pokazuje właśnie. Bezpieczna jest ta kamera. Teraz to widać w dzień, a w nocy bardzo ładnie właśnie. Tego typu. Jak widzicie, działa. Nie oszukuję, nie kłamę, działa. Tak mówię, no musicie wejść sobie na ich stronę, zobaczyć, ona jest bezpieczna ta kamera. Zapraszam. Nie wiem, co mam powiedzieć. Po prostu musicie sobie sami potestować tego typu Benz. Jak widzicie, wiecie ile kosztuje? $500. A tu uratuje was życie tego typu. Bo to w nocy daje. Bezpiecznie dojechać na trasę tego typu Benz. Jak wiecie, ile to kosztowało? $50. No właśnie. I coś wam powiem. Byście skorzystali to, bo to jest bezpieczne przy jeździe i inne rzeczy. No właśnie. I teraz się zastanawiam, co będzie. Wysyłka jest gratis. Tego typu. Możecie wysyłać coś takiego, czyli kamery, samochody i inne rzeczy. To jest najlepsza kamera na świecie. I bardzo ładnie odbiera, jak widzieliście.
Właśnie, łapałem tego typu. I zapraszam, żebyście wchodzili na ich stronę i tak mówię, żebyście podsyłali kamery, inne rzeczy, czyli jakieś samochody do recenzowania, czy kamery, czy sprzęty do samochodowego. Bardzo proszę o to, żebyście podsyłali właśnie jakieś coś takiego, żeby recenzować, żeby pokazać wam, że to działa, że to jest bardzo dobre i inne rzeczy. Właśnie. To jest to. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Pozdrawiam, Benz. Od tego zacząłeś, śmieciu jeden. A widzisz, zacząłeś tak, a ja zacząłem trochę po kolei. A ty myślisz, że tak trzeba lecieć w górę? Nie, to nie jest tak. Trzeba zacząć od początku. Wspina się do przodu. A ty myślisz, że będziesz taki?
Baby, we done it.